Zastanawiasz się, czy obowiązek rozliczenia w Niemczech dotyczy również Ciebie? W tym filmie postaram się rozwiać Twoje wątpliwości. Otóż obowiązek rozliczenia w Niemczech dotyczy osób, które w rozliczanym roku miały trzecią klasę podatkową. Więcej informacji o tej Steuerklasse znajdziesz w innym naszym wideo. Deklaracje muszą złożyć również osoby, które prowadziły w Niemczech działalność gospodarczą, tak zwaną Gewerbe. Co ważne, nawet wtedy, gdy prowadząc wspomnianą działalność nie uzyskały dochodu. A także renciści, którzy otrzymywali rentę lub emeryturę z Niemiec z ustawowego ubezpieczenia emerytalnego. Zwłaszcza ci, którzy opuścili Niemcy i zjechali na stałe na przykład do Polski. Wówczas swoje zeznanie powinni oni wysłać do niemieckiego urzędu skarbowego Finanzamt Neubrandenburg. Obowiązek rozliczenia będzie dotyczył także tych, którzy w roku podatkowym pobierali świadczenia zastępujące wynagrodzenie, np. zasiłek wychowawczy, chorobowy czy zasiłek dla bezrobotnych. Jeżeli otrzymywałeś od pracodawcy świadczenia pieniężne na dojazdy do pracy, prowadzenie podwójnego gospodarstwa domowego czy z tytułu oddelegowania, także będziesz musiał rozliczyć podatek. O złożeniu zeznania powinni pamiętać również podatnicy, którzy uzyskali dochód z kilku źródeł w jednym czasie, a także ci, którzy otrzymali odprawę od poprzedniego pracodawcy. I na koniec warto wspomnieć, że jeżeli otrzymałeś wezwanie do rozliczenia z Finanzamt, również nie powinieneś zostawiać go bez reakcji. Gdybyś miał jakieś wątpliwości, zostaw komentarz pod filmem. Do zobaczenia w następnym wideo.